Kiedy Olga zbliża się do Diego, nikt jeszcze nie zdaje sobie sprawy, jaką cenę przyjdzie jej za to zapłacić. A jednak właśnie w tym momencie Olga, zupełnie nieświadomie, wystawia się ponownie na cios ze strony Ursuli. Ursula patrzy na to wszystko z poczuciem kontroli. Wciąż wierzy, że ma nad Olgą władzę, że to ona rozdaje karty, że Olga będzie przedłużeniem jej planów i narzędziem do realizacji celów, które od dawna sobie wyznaczyła. Jest jednak coś, czego Ursula nie bierze pod uwagę. Olga do końca nie zapomniała koszmaru, który zgotowała jej matka. Te wspomnienia nie zniknęły, one tylko zostały głęboko ukryte. I za każdym razem, gdy Ursula upomina Olgę, gdy zarzuca jej, że coraz bardziej przypomina Blankę, że się tym ośmiesza, w Oldze rodzi się cichy opór. Niechęć, której żadna z nich jeszcze nie potrafi nazwać, ale która zaczyna wpływać na ich relacje. Równocześnie Olga coraz mocniej wiąże się z Diego. To nie jest przelotne zauroczenie. To decyzja, by być obok, mimo wszystko. Mimo że Diego otwarcie mówi jej, że nie powinna go kochać, że nie powinna przywiązywać się do kogoś, kto zmierza ku końcowi. Olga jednak zostaje. Nie chce zostawić go samego w czasie, gdy jego stan zdrowia wyraźnie się pogarsza. Na ten moment lekarze nie proponują wdrożenia nowoczesnej terapii. Choć taka metoda istnieje, Diego nie jest nią zainteresowany. Nie chce walczyć. To on sam konsekwentnie blokuje możliwość leczenia. Z każdym dniem czuje się gorzej, a sytuacja zaczyna wyglądać coraz bardziej dramatycznie. Diego zdaje sobie sprawę, że wkrótce może stracić zdolność podejmowania decyzji. Dlatego wyznacza Olgę jako osobę, która w razie potrzeby będzie decydować w jego imieniu. Dla Olgi to dowód zaufania, ale i ogromna odpowiedzialność. Ona nie przestaje go namawiać, by zawalczył o siebie. Kiedy widzi, że to nie przynosi efektu, sięga po argument, który może go poruszyć. Mówi Diego, że parametry zapisane przy szkicu naszyjnika Any mogą nie być przypadkowe, że mogą stanowić szyfr do sejfu, a w tym sejfie mogą znajdować się dowody obciążające Ursulę. Ta informacja wstrząsa Diegiem. Uświadomił sobie, że wcześniej nie połączył tych faktów. Reakcja organizmu jest natychmiastowa. Diego dostaje silnej zapaści. W tej chwili do domu wchodzi Samuel. Widzi brata leżącego na podłodze i Olgę, która nie jest w stanie się poruszyć. Natychmiast reaguje. Próbuje ratować Diego i biegnie po lekarza, bo Olga pozostaje sparaliżowana rozpaczą. Kiedy zapada decyzja o przewiezieniu Diego do szpitala, Olga stanowczo się sprzeciwia. Oświadcza, że będzie opiekować się nim w domu. Pokazuje upoważnienie, które wcześniej otrzymała. I nie ustępuje, dotrzymuje słowa.
Chwilę później Blanka ma sen z Diego. Sen, który nie daje jej spokoju. Jest przekonana, że musi go zobaczyć. Razem z Samuelem przybywają do domu Diego. W obecności lekarza dowiadują się, że istnieje metoda mogąca uratować mu życie. Lekarz nie daje gwarancji powodzenia. Uprzedza, że terapia niesie konsekwencje. Jedyną możliwością jest transfuzja krwi od zdrowego dawcy. Samuel nie waha się ani chwili, zgadza się zostać dawcą. Ursula pozornie akceptuje tę decyzję i zrozumienie dla decyzji Samuela. W jej głowie jednak już rodzi się okrutny plan. Diego, żywy, świadomy i sprawny umysłowo, stanowi dla jej planów zagrożenie. A to oznacza, że walka o życie Diego dopiero się zaczyna. Ursula nie zamierza czekać biernie. Wie, że czas działa na jej niekorzyść, dlatego sięga po rozwiązanie, które dobrze zna. Wciąga w swój plan Carmen. Carmen od początku nie chce brać udziału w sabotażu. Waha się, próbuje się wycofać, jasno daje do zrozumienia, że nie chce mieć z tym nic wspólnego. Ursula reaguje natychmiast. Najpierw wymierza jej policzek, potem przypomina jej, gdzie jest jej miejsce. Padają słowa, które nie pozostawiają wątpliwości. W każdej chwili Carmen może wrócić tam, skąd ledwo udało jej się wyrwać. To wystarcza. Zastraszona i zdyscyplinowana Carmen jedzie do szpitala. Jej zadanie jest jasne – doprowadzić do tego, by jedna z pielęgniarek sabotowała zabieg transfuzji krwi pomiędzy Diego a Samuelem. Sabotaż ma przebiec w taki sposób, by konsekwencje dotknęły Diego. To on ma na tym stracić. Plan jest już niemal dopięty, gdy dochodzi do niespodziewanego zwrotu. Olga w ostatniej chwili orientuje się. Jej czujność i szybka reakcja sprawiają, że do sabotażu nie dochodzi. Zabieg zostaje przeprowadzony zgodnie z procedurą. Ursula pojawia się w szpitalu po zabiegu. Jest przekonana, że czeka ją formalność. Zamiast tego widzi spokojną Olgę, wyznająca troskę i miłość nieprzytomnemu Diego. Świadomość, że to Olga zablokowała jej plan, wyprowadza Ursulę z równowagi. W jednej chwili dociera do niej, że poniosła porażkę, że tym razem córka stanęła jej na drodze i skutecznie ją powstrzymała. Ursula nie zdaje sobie jeszcze sprawy, że to dopiero początek jej problemów. Diego przeżywa zabieg, a jego stan ulega wyraźnej poprawie. Odzyskuje świadomość, choć nadal jest bardzo osłabiony. Olga wciąż opiekuje się nim z oddaniem, czuwając przy nim niemal bez przerwy.
Dziękuję jej za uratowanie życia. Przyznaje, że nie wie, czy kiedykolwiek będzie w stanie się jej za to odwdzięczyć. Jednocześnie mówi coś, co dla Olgi okazuje się szczególnie bolesne. Wyznaje wprost, że mimo całego dobra, jakie od niej otrzymał, nie potrafi jej pokochać. Nie umie. Przeprasza ją za to, nie próbując łagodzić swoich słów ani ich ukrywać. Dla Olgi to zbyt wiele. Załamuje się, czuje żal i rozczarowanie. Ma poczucie, że jej uczuciami się bawił, że pozwolił jej wierzyć w coś, co nigdy nie miało szans się spełnić. Odchodząc, żegna się z nim słowami, które długo będą wybrzmiewać w jego pamięci. Szkoda, że nie umarłeś w tym szpitalnym łóżku. Niedługo później Diego odwiedzają Celia i Samuel. Na widok Samuela Diego odczuwa ulgę i szczerą radość. Samuel jednak przychodzi z zupełnie innym nastawieniem, chłodnym, niemal wrogim. Jego emocje mają konkretny powód. Lekarz potwierdził, że Blanka choruje na to samo co Diego i że doszło do zakażenia przez bliski kontakt. Ta wiadomość wprawia Diego w szok. Wykorzystując moment, Diego zatrzymuje go i mówi, że musi mu coś wyznać. Wyjaśnia, co naprawdę mogą oznaczać nielogiczne wymiary zapisane przy szkicu naszyjnika Any. To nie był przypadek ani ozdobny detal. Te liczby są kluczem do sejfu. W sejfie tym ojciec mógł ukryć dowody obciążające Ursulę. Od tej chwili wszystko nabiera tempa. Zaczyna się wyścig z czasem, o życie i to nie jedno.